No, staraliśmy się realizować swoje założenia przedmeczowe, no, czasami z różnym skutkiem. Na pewno no, zawiodła nas trochę skuteczność, ale no wiadomo, no i tak wygraliśmy ten mecz 11 bramkami. No to jest element, który możemy poprawić, ale na pewno chodziło tutaj o to, żeby mocno wejść w mecz i no, nie popełniać takich może głupich błędów, które niestety popełnialiśmy.
Sławek Szmal chyba wraca do dobrej formy, tam dzisiaj ponad 20 piłek było odbitych.
No super broń, wiadomo, no, te sam na sam szczególnie prawoskrzydłowego z Puław. No, wiele piłek obronił, no, cieszy wiadomo postawa Sławka i oby utrzymał formę do najbliższych meczów w Lidze Mistrzów.
Ale długo to przewaga nie była jakaś wysoka, do 47 minuty żeście 8-0 wygrali, chyba 10 minut.
No pewnie, no, prawdopodobnie przeciwnik no już tak jakby
Dopóki miał siły, to walczył.
no dokładnie tak, a później już jakoś tak łatwiej oddawali rzuty takie nieprzygotowane, szczególnie rzucaliśmy łatwe kontry, więc odskoczyliśmy na większą różnicę bramek.
Opa.
To jak każdy mecz w Polsce lige, to szkoda jest, ale to jest dla nas przygotowanie dla ten mecz, co nas czeka w Ligi Mistrzów i wszyscy mamy nadzieję, że to wszystko będzie dobrze i da ten mecz, za ten mecz będziemy dobrze przygotowani fizycznie i taktycznie.
Co powiesz o Sławku Szmalu? Wraca do takiej wysokiej formy.
A Sławek Szmal jest świetny zawodnik i to nie był tak... On był najlepszy zawodnik świata 2009, to wszystko.
No ale były takie akcje, że wstawaliście wszyscy z ławki i biliście mu brawo.
Co... A dobrze, to jest trochę żart i my wszyscy jesteśmy bardzo dobrzy przyjaciele i między sobą mamy swoje strefy, co robimy, jak to robimy i to wszystko jest.
Ty jesteś od klaskania, jak siedzisz na ławce.
Ale między nami to wszystko zostaje i tak dobra atmosfera jest i to jest bardzo, bardzo dobrze.
A Puławy długo dzisiaj walczyły, dopiero tak koło 45 minuty.
Nie, zespół Azot Puławy jest bardzo dobry zespół i to wszystko, co o nim możemy powiedzieć, że z nim zawsze jest walka. Dzisiaj bardzo dobrze walczyli do końca, tak
Bardziej walczyli niż w Puławach. Tu dzisiaj był trudniejszy mecz niż wtedy.
można tak powiedzieć.
Przede wszystkim gratuluję Kielcom zwycięstwa. Najważniejsze, że bez kontuzji, zarówno dla nich, jak i dla nas i w perspektywie walki w Lidze Mistrzów. U nas też przed najważniejszymi meczami sezonu. No, mecz w pewnych momentach była przynajmniej walka z naszej strony. Troszeczkę szkoda niewykorzystanych sytuacji w kontrze sam na sam. Tutaj no, powrót Sławka Szmala do naprawdę dobrej dyspozycji, także tutaj myślę, pociecha będzie dla trenera. Tak jak wspomniałem, z Kielcami no, ciężko nawiązać walkę, jeśli nie wykorzystuje się sytuacji dogodnych do zdobycia bramki, bo to zaraz odwraca się za drugą stronę i to są takie akcje za 2 punkty.
Z mojej strony myślę, że zagrał dobrze Krzysiek Łyżwa, który pokazuje, że jest naprawdę już niezłym zawodnikiem, bo wiadomo, jeszcze jest młody i brakuje mu troszeczkę czasami chłodnej głowy. Mateusz pokazał się bardzo dobrze. Piotrek Wyszomirski też miał kilka udanych interwencji. Solidna gra Vive i szybkie kontry, za którymi nie byliśmy w stanie nadążyć, myślę, ustawiły mecz na początku i Vive już sobie grało spokojnie. Także jeszcze raz gratuluję i życzę powodzenia.
Kielce zasłużenie wygrały mecz. Myślę, że przede wszystkim to, że byliśmy rażąco nieskuteczni, nie wykorzystywaliśmy stuprocentowych sytuacji. To się mściło, bo Kielce w 100% wykorzystywały to szybką kontrą. Piotr podbijał Wyszomirski co mógł, no ale wszystkiego nie złapie. Myślę, że to do tego.
Myślę, jak kolega trener zaznaczył, był to raczej mecz troszeczkę, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Dosyć spokojny, brakowało chyba zdecydowanego napięcia z obydwu stron. W sumie takie zawody dosyć wygodne, myślę, dla obydwu zespołów i tak jak tutaj zaznaczono, sporo też sytuacji, bo i z naszej strony też błędy, przejścia lub niewykorzystane, także na pewno też obydwaj trenerzy mamy sporo do życzenia, jeżeli chodzi o też grę w obronie. Ale to takie zawody troszeczkę, które tak się układają, gdzie w perspektywie też naszej jeszcze jedno spotkanie z Zabrzem, szybki play-off. Od razu musimy grać przyspieszony ten play-off i potem to, co już każdy gdzieś chyba w głowach i my, i zawodnicy myślimy o naszym przeciwniku ze Słowenii. Także najważniejsze chyba, że dzisiaj nikomu nic się nie stało. To myślę, że akurat tak jak widać, bo Markus był w ogóle za ławką, bo stwierdziliśmy, że tam trochę przeciążone jest kolano, więc dzisiaj był Buła, który potrenował z nami, miał nawet dwie dobre interwencje, myślę, młody chłopak. A Sławek lekko przeziębiony, więc trochę to nam w tej chwili przeszkadza, takie, nazwijmy to, drobne sprawy, które może nie wyłączają z treningu czy z pracy, ale gdzieś w tym okresie spotkań gdzieś przeszkadzają i cieszy to, że Sławek w tej chwili, myślę, wykorzystuje swoją szansę i to, że jednak musi stać, bo jakby nie było, mamy wszyscy chyba tutaj siedzący na tej sali jakiś wspólny interes. I myślę, że jest to dla nas wszystkich bardzo istotne, że nabiera coraz większej pewności. Także z tego się bardzo cieszę.
Cieszymy się na pewno ze zwycięstwa, chociaż nie ustrzegliśmy się paru błędów, jak i w obronie, jak i w ataku. No, nie wykorzystaliśmy parę stuprocentowych sytuacji. Piotrek bardzo dobrze obronił, szczególnie w drugiej połowie, ale cieszymy się ze zwycięstwa i czekamy już na kolejne spotkanie. Szczerze to czuję się tak samo, brakuje mi troszeczkę treningu, to jest mój kolejny, można powiedzieć. Odbyłem parę treningów, odbyłem też dwa mecze, no brakuje mi takiego zgrania i przede wszystkim zdrowia. Wiadomo, że od razu się tego nie odbuduje, ale mam parę treningów, spotkań, żeby dojść do jak najwyższej formy.